Szanowni Państwo, znajdujemy się w klubie osiedlowym ALF. Przybyłem tutaj dzisiaj dlatego, że chciałem pogratulować panu prezesowi Jarosławowi Wańcowi, prezesowi Grodzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej, wykonanego tutaj remontu. To świetlica, która służy mieszkańcom tego osiedla, ale jest prowadzona zarówno przez Grodzką Spółdzielnię Mieszkaniową, jak i miasto Nowy Sącz. Prezesie, gratuluję.
Dziękuję bardzo. Bardzo mi miło gościć pana prezydenta, bo przy pana wsparciu powstaje kolejna dobra, nowa rzecz na osiedlach. Tą świetlicę prowadzi miasto, ale w obiektach naszych my za nie odpowiadamy i dlatego wyremontowaliśmy je dla państwa. Mamy nadzieję, że coraz więcej inicjatyw społecznych, kulturalnych tutaj będzie się odbywać. Jest tutaj zrobiony rzutnik, sala jest powiększona, wszystko jest wyremontowane i serdecznie zapraszamy wszystkich naszych mieszkańców, nie tylko z ABO numer 3, ale również wszystkich do aktywnego uczestnictwa tutaj w różnego rodzaju zajęciach, do zgłaszania nowych pomysłów.